Cześć, dzień dobry wieczór i witajcie z tej strony Squido i zapraszam na kolejny poradnik z serii Industrial Craft. Będzie krótko, treściwie oraz na temat, czyli tak, jak tygryski lubią najbardziej. A dzisiaj będzie trochę teorii na temat samej energii, później omówimy kable oraz transformatory. Na początek, czym jest właściwie energia, to już nie muszę omawiać, ponieważ w poprzednim odcinku wyjaśniłem dokładnie, czym ona jest oraz maszyny do przechowywania właśnie tej energii. A dzisiaj będzie na temat EU per tick oraz EU per pack, czyli energia na tick oraz energia na paczkę, można by tak powiedzieć. Czym jest EU per tick? EU per tick to odpowiednik watów w normalnym świecie, co się nijak ma do tego, co było w poprzednim odcinku, ponieważ to jest energia stała, którą można przechowywać. No ale w Industrial Craft jednak tak jest, że energia stała ma waty, no i to musimy po prostu zrozumieć, a że to jest Industrial Craft i tutaj rządzą się trochę inne prawa. Tak więc to jest odpowiednik watów w normalnym świecie, czyli to jest po prostu moc, jaką wytwarzają generatory oraz jaką zużywają maszyny. EU per tick. Tick to jest 1/20 sekundy, czyli 20 tików to jest 1 sekunda. Czyli na przykład damy teraz przykład taki bardzo, można by powiedzieć, nie wiem, życiowy. Oj, tutaj coś się popsuło z tym generatorem słonecznym, ale weźmy sobie na przykład generator słoneczny, który generuje w dzień oczywiście, gdy świeci słońce, 1 EU per tick, co daje nam 20 EU na sekundę z jednego generatora słonecznego. Tak jeden generator potrafi wygenerować 20 EU na sekundę. Oczywiście jeśli świeci słońce. Dobra, myślę, że to już dokładnie wytłumaczyłem. I na tym, do tego więcej powracać nie będę, to jest po prostu odpowiednik watów, czyli mocy w normalnym świecie. A teraz weźmy pod lupę EU per pack, czyli to, o czym będzie dzisiejszy cały odcinek, te generatory, kable i tak dalej. Energia na paczkę, czyli odpowiednik voltów, tym razem w normalnym dzisiejszym świecie, w realnym.
Czyli to jest po prostu napięcie, jakie płynie po kablach. Najpierw omówimy sobie, jakie kable mamy w Industrialcrafcie oraz jak je wytworzyć. Pierwszym jest kabel miedziany. Wytwarzamy go po prostu z trzech sztabek miedzi. Niestety jest to niezaizolowany kabel, a jak sami wiecie, kabel niezaizolowany może pokopać. Dlatego też, aby ten kabel był zupełnie bezpieczny i nie było żadnych przepięć ani zwarć i tak dalej, dlatego stosujemy gumkę, którą otrzymujemy z drzewa gumowego lub też żywicy i tak dalej. Zresztą wiecie, oglądaliście pierwszy odcinek na pewno, także wiecie, jak taką gumkę uzyskać. No i kładziemy to właśnie w taki oto sposób. To jest najprostszy sposób, aby stworzyć sobie kable miedziane. I z takiego oto trzech sztabek miedzi oraz 6 gumek mamy 6 zaizolowanych miedzianych kabli, które wyglądają w taki oto sposób. Następne w kolejce są kable złote. Kable złote wytwarzamy oczywiście ze złotych sztabek, z tym, że te kable nie są izolowane jeden raz, jak to było w przypadku kabli miedzianych, tylko one są izolowane podwójnie. Aby taką operację wykonać, najpierw musimy stworzyć zwykłe kable niezaizolowane, a później takie niezaizolowane kable połączymy z gumką, tak właściwie to z dwoma gumkami każdy kabel, i mamy podwójnie zaizolowany kabel, który jest bezpieczny, nie ma żadnych zwarć i tak dalej, i tak dalej. Na razie nie omawiam specyfikacji tych kabli, ponieważ zostawię to sobie na później, tak samo jak te oto transformatory tutaj, aby było co dzisiaj o czym opowiadać. Następny w kolejce jest szklany kabel, albo kabel z włókna szklanego, lub też kabel światłowodowy, no różnie on jest nazywany. Moim zdaniem to jest glass fiber cable, czyli najlepiej to chyba tłumacząc, kabel z włókna szklanego. Tworzy się go z 6 bloków szkła, jednego diamentu oraz dwóch sztuk redstone'a. Mamy z tego 4 sztuki glass fiber cable. Jest też inna receptura na stworzenie tego oto kabla, mianowicie 6 sztuk szkła, jedna sztuka diamentu oraz, uwaga, tutaj wstawiłem żelazo, ale tutaj musi być srebro. A ja nie mam takiej modyfikacji zainstalowanej ze srebrem, dlatego też tutaj musicie mieć taką modyfikację, która daje srebro, ponieważ takiej nie ma w Industrial Crafcie. Ale jeśli zamiast redstone'a zdecydujecie się na użycie srebra, to otrzymujecie dwie sztuki więcej Glass Fiber Cable, czyli 6 sztuk tych oto kabli z włókna szklanego. Przedostatnim kablem, jaki jest dostępny w Industrial Crafcie, jest to HV Cable. Jeszcze jedna taka ciekawostka. Jak widzicie, kable z włókna szklanego nie mają izolacji. Niepotrzebna jest po prostu im ta izolacja. Niestety są bardzo drogie ze względu na ten diament. Dobra, przejdźmy teraz do HV Cable. To są najlepsze kable w Industrial Crafcie. Niestety cechują się też dużą stratą energii. Dlatego też stosowane są tylko do energii nuklearnej. Tworzy się je z rafinowanego żelaza. Jak widzicie, te kable są izolowane nie raz, nie dwa, ale trzy razy. Niestety w Industrial Craft jest taki błąd, że napisane jest po prostu 4 razy zaizolowany HV Cable, a tak naprawdę jest on 3 razy zaizolowany, jak tutaj widzicie, z 3 gumek. No, tak samo jak w przypadku kabla złotego, najpierw musimy utworzyć zwykłe, niezaizolowane kable, a później nałożyć na nie gumkę. Bez żadnych skojarzeń. I ostatnim już kablem, który jest najmniej stosowany i ma najmniej zastosowań tak naprawdę, jest kabel cynowy. Tworzy się go ze zwykłej cyny i nie stosuje się na niego żadnego, jak widzicie, nie wiem, żadnej gumy i tak dalej. Ponieważ ten kabel stosuje się do bardzo niskich napięć, o czym być może teraz zacznę mówić. W Industrial Crafcie mamy 5 podstawowych rodzajów napięć, na których bazuje cały Industrial Craft oraz ta oto infrastruktura kabli. To są oczywiście EU per pack, ale tak na potrzeby tego poradnika wyobraźcie sobie, że mówię o voltach. Tak, zdecydowanie łatwiej będzie wam to zrozumieć. Tak więc, rozpoczynając od pierwszego, najmniejszego napięcia, czyli microvoltage, mikronapięcie. Do tego typu napięcia możemy zastosować każdy z kabli, ponieważ każdy z kabli wytrzymie takie napięcie, łącznie z tym cynowym. Microvoltage to jest od 0 do 5 EU per pack. Od 0 do 5, zapamiętajcie to, bo to jest naprawdę ważne. Później drugie w kolejce jest low voltage, czyli niskie napięcie. Do niskiego napięcia potrzebujemy kabla od miedzianego wzwyż, czyli miedziany, złoty, z włókna szklanego oraz HV cable.
Napięcie niskie jest od 5 do 32 EU per pack, czyli wszystko powyżej 32 już nie jest niskim napięciem. I może to spowodować, ja mam na przykład eksplozję kabla miedzianego. Tak samo, jeśli damy zbyt wysokie napięcie na jakiś kabel, to ten kabel po prostu wybuchnie. Dlatego tego już nie stosujemy do niskiego napięcia, ponieważ by on nie wytrzymał i po prostu wybuchnął. Dlatego też do niskiego napięcia stosujemy przynajmniej miedziane kable. Natomiast jeśli napięcie jest wyższe niż niskie, czyli średnie, tak zwane medium voltage, stosujemy przynajmniej złoty kabel i jest to złoty z włókna szklanego albo HV cable. Te trzy rodzaje kabli się nadadzą do średniego napięcia. Zdecydowanie tutaj głównym kablem takiego średniego napięcia jest złoty kabel, a napięcie to jest do aż 128 EU per pack. Od 32 do 128, napięcie średnie. Następne w kolejności mamy napięcie wysokie. Wysokie napięcie możemy przesyłać tylko dwoma rodzajami kabli, ponieważ reszta zdecydowanie jest na to za słaba i by po prostu wybuchła. Jest to kabel z włókna szklanego oraz kabel z rafinowanego żelaza, HV cable. Napięcie wysokie jest od 128 do 512 EU per pack. Od 128 do 512 napięcie wysokie, zapamiętajcie. I jest jeszcze jeden rodzaj napięcia, które możemy przesyłać w Industrialcrafcie. Jest to napięcie ekstremalne, a do ekstremalnego napięcia możemy użyć tylko tego oto HV cable. Napięcie ekstremalne jest od 512 do 2048 EU per pack. Myślę, że aż takie skomplikowane to nie jest. Wszystkie 5 typów napięcia oraz wszystkie 5 typów kabli, które są do nich stosowane. I jeszcze ma powtórka z rozrywki, czyli główny kabel, który jest stosowany do tego napięcia oraz ile to napięcie wynosi. Tak więc micro voltage jest to kabel cynowy od 0 do 5 EU per pack. Później mamy low voltage, do tego stosuje się głównie kabel miedziany, chociaż można zastosować pozostałe inne, które wymieniłem, ale jest to najzwyczajniej w świecie nieopłacalne. No i kabel low voltage Od 5 do 32 EU per pack. Później mamy średnie napięcie, złoty kabel do tego typu operacji od 32 do 128 EU per pack. Później mamy high voltage, wysokie napięcie, czyli od 128 do 512 EU per pack oraz do tego wykorzystujemy oczywiście kabel, jak on się nazywał? <laughs> Glass Fiber Cable, czyli kabel z włókna szklanego, głównie do tego jest stosowany, chociaż dla tych, którzy nie mają diamentów, to oni stosują właśnie HV Cable, aby zaoszczędzić. Ale jeśli oczywiście macie diamenty, to ten kabel jest zdecydowanie lepszy i zaraz o tym powiem więcej, o specyfikacji jego. Dobrze, i teraz jeszcze zostało nam ostatni ekstremalne napięcie, Extreme Voltage, od 512 do 2048 EU per pack. Uff, powiedziałem to aż dwa razy wszystko, więc myślę, że zapamiętacie. No i to chyba jest najważniejsza lekcja, jaką powinniście wyciągnąć z tego odcinka. A teraz trochę takich mniej lekcji, trochę takich mniej lekcji. Który kabel jest najbardziej opłacalny do przesyłania? Jest to oczywiście kabel cynowy, który ma bardzo, bardzo niską stratę. Niestety nie jestem w stanie teraz wymienić dokładnie który kabel ma dokładnie jaką stratę, ponieważ mam tylko jeden monitor, a nie byłem w stanie zapamiętać wszystkich tych rzeczy, dlatego też nie. Po prostu powiem, że ten kabel, chociaż ma bardzo niskie napięcia, no to możemy nim przesyłać, no to ma bardzo niską stratę energii. Strata energii jest to coś takiego, im dłużej i na dłuższe dystanse przesyłamy energię, tym więcej jej tracimy. Czyli do przesyłania energii o bardzo niskim napięciu od 0 do 5 zdecydowanie polecam te kable, a do przesyłania energii o wysokim napięciu te kable są idealne. To dokładnie pamiętam, tracą one tylko 1 EU na 40 kratek, czyli 40 kratek to jest bardzo, bardzo, bardzo dużo. Powiedzmy, że gdzieś tyle. I tracą one tylko 1 EU, nie jestem w stanie, nie pamiętam dokładnie. Także tylko chciałem tak powiedzieć. Oczywiście później mamy standardowo, ten kabel traci mało. Ten kabel traci mało, bo najmniejsze napięcie przesyła. Później kable tracą coraz więcej, ten traci zdecydowanie więcej na dłuższe dystanse, a ten kabel to po prostu traci ogromne ilości energii.
I nim nigdy nie przesyłajcie energii na jakiś dłuższy dystans. Kilka bloków nie jest jeszcze dużej straty, ale na długie dystanse naprawdę ogromna strata jest. I do przesyłania energii po prostu najprościej, jeśli macie diaksy, używajcie ten oto kabel. Obsługuje on wszystkie napięcia oprócz ekstremalnego. Wszystkie oprócz tego oto ekstremalnego napięcia. Ekstremalne napięcie tylko tym kablem możemy przesyłać. A jest on bardzo i to naprawdę bardzo mega wydajny. Dobra. Po prostu ma najniższą stratę energii. I to by było na tyle, jeśli chodzi o straty energii. Kolejnym punktem, który powinniśmy omówić, to chyba wszystko już było o kablach. Teraz pora na transformatory. Czym są transformatory? Jak sama nazwa transformator mówi, że on transformuje energię, transformuje po prostu napięcie wyższe na niższe, nie odwrotnie. Chociaż tego nie jestem pewien. Nie jestem tego pewien, więc nie mogę tego powiedzieć. Ale ogólnie używa się ich po to, aby zamienić napięcie wyższe na niższe. Jaka właśnie by była potrzeba zamieniania napięcia niższego na wyższe. Nie ma takiej potrzeby, dlatego stosuje się do zamieniania napięcia wyższego, czyli na przykład takie, które otrzymujemy z MFSU 512. Daję wam teraz praktyczny przykład. Z MFSU otrzymujemy 512, co przesyłane by było tylko tymi albo tymi kablami, a jeśli na przykład chcemy je podpiąć pod maszynę, która obsługuje do 128, bo inaczej wybuchnie, maszyny też mają zapotrzebowanie na energię, na napięcie, o czym powiem, gdy będę mówił o maszynach, a teraz jest to mało istotne, tylko chciałem dodać przykład. To musimy zastosować transformator, nie transformer, Boże, transformator z 512 EU per pack do 128 EU per pack. No i to jest właśnie ten oto transformator, MV transformator, ale przejdziemy na początek do tego transformatora, który zajmuje się transformacją energii ze 128 do 32 EU per pack. Jest to najczęściej spotykany transformator.
I najczęściej używany, stosuje się go, aby zasilić wszystkie maszyny, ponieważ większość maszyn korzysta z napięcia 32 EU per pack, dlatego ten transformator się często stosuje, a tworzy się go w taki oto sposób. 3 copper cable, 4 deski oraz 2 miedziane kable. Z tego otrzymujemy taki oto LV Transformer, czyli Low Voltage Transformer. Chociaż to się po angielsku nazywa transformer, ale my po polskiemu mówimy transformator. Aby podłączyć taki transformator, tam gdzie są trzy dziurki, podłączamy, nawet jeśli jest to niepoprawnie, wyższe napięcie, a tam gdzie jest jedna dziurka, tam gdzie są jedne dziurki, podłączamy niższe napięcie. Zasada działania takiego transformatora polega na tym, że jeśli mamy tutaj 128 EU per pack, to tutaj mamy 4, raz, 2, 3, 4 wyjścia po 32 EU per pack, co daje nam razem 128 EU per pack. 4 razy 32, 128. Tak właśnie działają transformatory. Rozdzielają wysoką energię na 4 oto niższe napięcia. Trochę mnie już gardło boli, ale staram się to wyjaśnić wam w jak oto najlepszy i prosty sposób, aby każdy, po prostu każdy mógł to zrozumieć. Głowa mnie boli, pewnie was też boli, ale trzeba jakoś to ogarnąć. No i teraz przejdźmy do MV Transformer, czyli Medium Voltage, średnie napięcie. Tworzy się go z machine block, bloku maszynowego oraz dwóch złotych kabli, oczywiście odpowiednio zaizolowanych. Transformuje on energię z 512 do 4 razy, raz, 2, 3, 4 razy 128 EU per pack. Ten transformator właśnie się do tego stosuje, aby taką energię o napięciu 512 zmniejszyć do 128, czyli po prostu ten transformator zmienia wysokie napięcie na napięcie średnie. A ten oto transformator zamienia średnie napięcie na napięcie niskie. Dobra, teraz będzie już szybciej, szybciej, szybciej i coraz bliżej końca, a koniec jest bliski tego oczywiście odcinka. Teraz został nam jeszcze jeden transformer, HV Transformer, czyli High Voltage Transformer, transformator wysokiego napięcia, mówiąc po polsku.
4 razy zaizolowane, to są 3 razy tak naprawdę zaizolowane HV cable, o czym już mówiłem. Takie potrzebujemy dwie sztuki. Potrzebujemy jeden Energy Crystal, który też pewnie wiecie, jak się tworzy. Jeden Electronic Circuit, też wiecie, jak się tworzy. Jeden MV Transformer, który też już wiecie, jak się tworzy. Także nic trudnego, powiem wam, że transformatory są mega, mega, mega tanie i warto je naprawdę stosować. A działa on w taki sposób, że napięcie 2048 EU per pack rozdziela na 4. Raz, 2, 3, 4. Napięcia po 512 EU per pack. Oznacza to, że z każdej tych stron możemy podłączyć sobie oczywiście jakieś tam maszyny, i które oczywiście potrzebują takiego napięcia i wtedy nie będzie żadnej straty energii. No i ogólnie będzie wszystko spoko. Tak to właśnie powinno działać. Ten oto transformator stosuje się tylko i wyłącznie przy zastosowaniach energii nuklearnej, tak jak tutaj mam pokazane. O, tutaj macie praktyczny przykład MFSU, które może mieć dowolny tak naprawdę input. Nie, ono nie może mieć dowolnego inputu. Ono musi mieć input do 512, dlatego tutaj powinien być transformer. Gdyby tutaj było wyższe napięcie produkowane w tej elektrowni, to nie dość, że ten kabel by mi wybuchnął, ponieważ on do 512 EU per pack może znieść, to jeszcze gdybym to zamienił, pierwszy by wybuchnął kabel, ale gdybym to zamienił na taki oto kabel i byłoby tu odpowiednie napięcie produkowane przez tą elektrownię nadal, to kablowi by się nic nie stało, ponieważ on takie napięcie zniesie, ale by wybuchło moje MFSU, dlatego też no warto zastosować taki kabel, taki oto transformator od razu przy wyjściu z elektrowni jądrowej. Chyba że wiecie, że wasza elektrownia nie będzie wytworzyć tak wysokiego napięcia, no to nie musicie tego stosować. Taka oto porada na przyszłość. Co jest jeszcze taką ciekawostką na koniec, taka trochę smutna ciekawostka, ponieważ nie mamy transformatora pomiędzy microvoltage a low voltage. Nie ma pomiędzy tymi dwoma kablami transformatora, a pomiędzy tymi wszystkimi jest. I to jest dla mnie bardzo, bardzo, bardzo smutne. Bardzo smutne, być może kiedyś to naprawią, być może kiedyś dodadzą taki transformator. Byłoby to naprawdę fajne, ponieważ kiedy grałem sobie w Industrial Crafta, trochę mi to utrudniało życie.
Taką już ostatnią ciekawostką, i to bardzo praktyczną, którą przyda się Wam podczas gry, jest to, że do Batboxa nie możemy przesyłać wyższego napięcia niż 32 EU per pack. Nie możemy wyższego napięcia mu dostarczyć, ponieważ w takim wypadku taki batbox wybuchnie. I dlatego też nie można takiego napięcia mu dostarczać. Oczywiście, można mu dostarczać napięcia wszystkimi typami kabli, jak najbardziej, ale nie możemy dostarczać mu napięcia wyższego niż 32. To oznacza, że jeśli produkowane napięcie jest wyższe, no to w takim razie ten batbox wybuchnie, chyba że wolimy bezpieczną opcję i zastosujemy albo ten, albo ten kabel. W takim razie batbox nie ma szans na wybuchnięcie poprzez dostarczanie mu energii. No i jeszcze zostało takie coś jak wyjście, output, czyli 32 EU per pack, tak naprawdę to jest już w nowej wersji Industrial Crafta i jest to 32, czyli możemy zastosować na wyjściu. Tym razem wszystkie kable jak najbardziej bezpiecznie, z tym, że ten się jest najbardziej i najczęściej stosowany, ale wszystkie można na wyjściu z tej maszyny zastosować. Pamiętajcie, wyjście. Oprócz tego, ten kabel zdecydowanie by wybuchnął, gdybym podłączył go pod batboxa. Oczywiście nie ma problemu, aby dostarczać nim energię w odpowiednim napięciu 0,5, ale aby już nim wysyłać energię z batboxa, to jest on zdecydowanie za słaby, ponieważ batbox emituje 32 EU per takt, czyli to micro voltage już nie jest, to jest już low voltage. No i aby nie omawiać wszystkich tych maszyn pod tym względem, przejdę do jeszcze jednego ekstremalnego przypadku, jakim jest MFISU. Jest to tak samo omówię jak Batboxa, czyli możemy dostarczać energię wszystkimi typami kabli i z tym nie ma problemu, aby dostarczać energię nawet tym kablem. Oczywiście o napięciu 0 do 5, pamiętamy ten kabel, i odpowiednio dla poszczególnych typów kabli. Z tym, że nie może energia, z mojej wiedzy wynika to, że nie może energia przekroczyć więcej niż 512, dlatego jeśli stosujemy te kable i jeśli mogą one przekroczyć więcej niż 512 EU per pack, to warto przed wyjściem do takiego oto MFISU, aby oczywiście go nie stracić, aby ono nie wybuchło, warto zastosować ten oto transformator, tak po prostu będzie bezpieczniej, na pewno nic nie stracicie. Na pewno niezbyt wiele, a będzie bezpiecznie No i o to właśnie w tym wszystkim chodzi. Natomiast na wyjściu. Wyjście to jest 512 EU per pack. I do tego możemy zastosować już tylko dwa typy kabli. Pozostałe kable po prostu wybuchną. Wybuchną, ten kabel wybuchnie, ten kabel wybuchnie i ten kabel wybuchnie, ponieważ jest za słaby na to napięcie, o czym ja już mówiłem w tym oto odcinku kilkakrotnie. Po prostu powtarzam to wam na praktycznych przykładach, abyście wiedzieli. Dobra, takie podsumowanie z tego, co tutaj mówiłem. A więc jeśli dostarczymy zbyt wysokie napięcie do naszego magazynatora energii, to on po prostu wybuchnie. Natomiast jeśli kabel, który będzie wyprowadzał energię z naszego magazynatora energii, będzie zbyt słaby, to ten kabel wybuchnie. No i myślę, że to wszystko. Uff, to już sam koniec. Oby ten odcinek był krótszy niż 30 minut. Naprawdę sporo, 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 naprawdę mega wiedza tutaj wam została podana. Wszystko, co wiem, wszystko, co zostało przeze mnie odkryte. No i myślę, że zrozumieliście to, ponieważ tłumaczyłem to, aby było jak najbardziej, najprościej zrozumiałe, kilkakrotnie, jak tylko mogę, jak tylko potrafię. Także dziękuję za ten odcinek. Proszę was o łapki w górę, dodanie do ulubionych, polecenia znajomym, na Facebooku wklejenie linka i tak dalej, i tak dalej, ponieważ dużo pracy w to włożyłem i chciałbym, aby teraz wiele osób mogło z tego korzystać. Tak więc jeszcze raz dzięki za oglądanie. Jeśli macie jakieś uwagi, to napiszcie w komentarzach, bardzo chętnie przeczytam. No i ogólnie dzięki za oglądanie tego odcinka i do następnego razu. A nie wiem, co będzie następnym razem. Zobaczymy. Na razie, pa i cześć!